Dzień dobry, jak tam u Was majowy deszczyk? Pewno już macie trochę dosyć tej pogody, ale zimna Zośka ma swoje prawa. Przynajmniej możemy być pewni, że potem czeka nas już tylko słońce i piękna pogoda rodem z wysp greckich. O czym, jak zapewne się domyślacie, nie wspominam bez powodu, bo tydzień grecki w Biedronce kusi nas słonecznymi produktami pachnącymi bazylią, oliwą i świeżymi pomidorami. Więc na pocieszenie w związku z pogodą zapomnijcie, że kuchnia grecka to tylko gyros. To setki wspaniałych produktów, z których całkiem sporą liczbę znajdziecie na półkach w Biedronce. Oliwy z różnych regionów, które różnią się zapachem i smakiem dzięki specyficznym warunkom, w jakich umiejscowione są plantacje oliwek, z których są tłoczone. Ser halloumi, wyjątkowy dzięki mięcie, jeżeli pogoda nie będzie sprzyjała, można także usmażyć na patelni. Potem obłożyć suszonymi na słońcu pomidorami i podlać wspomnianą oliwą. Ślinka mi natomiast już cieknie na jagnięcinę, którą upiec można na przykład po marynowaniu z rozmarynem i podać z greckim piwem Mythos. A na deser? No wiadomo, chałwa. Mówcie co chcecie, ale ja uwielbiam w każdej ilości. A najbardziej polaną miodem i posypaną orzeszkami pini. Jeżeli spodobały Wam się te greckie pomysły, opiszcie w komentarzach, jakie robicie w domu sami greckie potrawy lub może jakie potrawy najlepiej wspominacie z wizyty w kraju Zeusa, Platona i Zorby. Czekamy na Wasze komentarze, a skoro o tym mowa, to teraz jest idealny moment na zalajkowanie tego filmu, zasubskrybowanie naszego kanału, za co niezmiernie dziękuję, bo dzięki Wam nasz kanał jest największym tego typu kanałem na polskim YouTubie i kilka dni temu przekroczył liczbę 30 tysięcy subskrybentów, za co bardzo dziękuję oraz kłaniam się niziutko. Być może Wasi znajomi także chętnie zapoznają się w ten sposób z ofertami ulubionych sklepów Polaków. Dlatego zachęcamy do polubienia naszego fanpage'a na Facebooku oraz udostępnianie postów. Ale wracając do Biedronki i biorąc pod uwagę, że rozpoczął się sezon Formuły 1, to zwrócę jeszcze uwagę na fakt, że w Biedronce dostępne są teraz kosmetyki dla mężczyzn sygnowane przez Roberta Kubicę, a w supercenie znajdziecie lody Milka i Oreo. Tymczasem czekam na koniec zimnej Zośki i możliwość przyzwyczajenia ciała do słońca przed letnią eskapadą do Grecji, czego sobie i Państwu życzę oraz miłego dnia i do zobaczenia w sklepie.